Dzisiaj w parafii siedemdziesiąte urodziny księdza Andrzeja wspólnie obchodzimy. Nie mieli my tu w parafii nigdy wikarego, za to teraz mamy emeryta zacnego, który przez lata nam tu posługuje, udziela sakramentu spowiedzi, Eucharystię sprawuje. Każdy dzień po kościele się kręci, mimo swego wieku nie brakuje mu chęci. Ksiądz proboszcz też z tego jest zadowolony, może częściej wyjeżdżać w swe rodzinne strony. Życzymy Ci dzisiaj, księże kochany, byś przez parafian był nadal lubiany, by zdrowie dopisywało, siły w pracy nie brakowało, parafianie nie gardzili, z Twej pomocy się cieszyli, Matka Frydecka w opiece miała i swymi łaskami Cię obdarzała. Byś tu jeszcze długo z nami cieszył się pięknymi naszymi górami. Tego Ci życzy parafia cała i też szafarz od Duraja.
Andrzeju, w tak uroczystym dniu, jakim są Twoje urodziny, pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia wszelkiego błogosławieństwa Bożego i światła Ducha Świętego. Niech wiara w Chrystusa będzie coraz silniejsza, a Duch Święty opromieni swym światłem każdy dzień Twojej kapłańskiej posługi.
Księże Andrzeju, poświęcasz swoje życie służbie zarówno wierze, jak i ludziom. Dlatego chcemy okazać Ci wdzięczność za Twoją pracę i życzliwość. A więc z okazji urodzin życzymy Ci obfitości łask Bożych, sił do pełnienia kapłańskiej misji. Niech Pan Bóg zawsze Cię prowadzi swoją drogą i otacza nieustanną opieką. Niech każdy dzień będzie przepełniony Bożym światłem, a serce pozostanie pełne radości i pokoju, który pochodzi od samego Chrystusa. Niech Maryja, nasza Pani Frydecka, otacza Cię nieustannie swoją matczyną opieką. Wszystkiego najlepszego.